U Henia pojawiła się alergia krzyżowa na mleko, dlatego musiałam mu wyeliminować mleko i teraz stosujemy napoje roślinne. Wiem, że mnóstwo Waszych dzieci również ma alergię na mleko, dlatego zapraszam Was do krótkiego przeglądu napojów roślinnych z Biedronki.
Napoje ryżowe w diecie dziecka do piątego roku życia są przeciwwskazane ze względu na arsen. E, napój migdałowy sporo zawiera cukru, maltodekstryna też jest cukrem, nie polecam. E, ryż, kokos, ten napój również zawiera cukier, sporą ilość plus emulgatory, nie polecam. Napój sojowy, spora zawartość białka, największa spośród innych, ale zawiera cukier, dlatego nie polecam. E, najlepszy skład ma napój owsiany, ale niestety napój owsiany to też źródło węglowodanów, nie zawiera białka.
Dobra, w ramach podsumowania chciałam powiedzieć, że najlepszy napój roślinny jest taki, który w swoim składzie ma wodę, ziarno, z którego został wykonany, plus do tego dodatek wapnia. Nic innego. A najwyższą zawartość białka ma napój sojowy. Pozostałe napoje roślinne to jest źródło węglowodanów. Więc ja dla Henia wybieram taki napój, który ma wysoką zawartość białka, dodatkowo wzbogacany jest wapniem i nie ma żadnych dodatkowych składników. W Biedronce takiego napoju nie znalazłam.